We're getting close, but the weather is...
Sezon się kończy, a pogoda jest fatalna. Legendarna rodzina Bitsów chce wydobyć 5000 uncji. Ale matka natura sprawdza jej upór.
The rate we're going, we can hit it.
Pracując tym tempem damy radę, ale pogoda mogłaby się poprawić.
But the weather would are not that.
Toniemu brakuje 900 uncji i liczy na 80 Pub. Odkrywka tydzień wcześniej dała ponad 500 uncji kruszcu z Białego Kanału.
I mean, we get some great gold waste coming out of 80 Pub these days.
Ostatnie wyniki były fenomenalne.
That is nothing but grade A in there.
Tamtejszy surowiec jest pierwszej klasy, dlatego chciałbym kontynuować dobrą passę.
Piles of it. And I would really like to see that continue.
Ale poziom wody się podnosi i kanały wymagają pilnej inspekcji.
We had some issues with them already this year that we had to build them up and fix them.
Już mieliśmy z nimi kłopoty, trzeba było je podwyższyć i naprawić. 12 tygodni wcześniej Tony zaczął pracować całą dobę. Podwoił ilość wody spływającej z bębna do zbiornika osadowego.
Tony, Tony, do you copy? We've got multiple breaks in the dike.
Wały zostały przerwane w wielu miejscach.
They're going to have to build these dikes up, and we'll end up with a pretty decent road.
Trzeba je podwyższyć i zrobimy sobie godną drogę. Ogrom pracy zmusił ekipę do wstrzymania wydobycia.
That looks good. That looks good.
Wygląda dobrze. Poziom wody znowu się podniósł, więc Tony przeszedł do działania.
You don't want to with your pond, so better make sure everything is in A1 shape.
Nie ma co ryzykować zniszczenia zbiornika, muszę się upewnić, że wszystko gra. Tony wezwał kuzyna Majka i koparkę.
Weather, it has been raining a lot, so water is gonna keep coming in.
Ostatnio pada i wały są naruszone, dlatego muszę się pospieszyć.
So I do gotta hurry up so this dike doesn't break. I hope I won't sink here.
Obym nie zatonął.
Oh, really going down here.
Osiadam.
This is not good.
Nie jest dobrze.
This is bad. Tony, do you copy?
Tony, słyszysz mnie?
Yeah.
Tak.
Yeah, I'm stuck here in 220.
Utknąłem koparką, potrzebuję szybkiej pomocy.
This is not good. I'm gonna need some equipment here really quick.
If you hang in there, I'll bring them to you in a minute.
Wytrzymaj chwilę, zaraz do ciebie przyjadę.
Holy, you got a stuck, did you?
Utknąłeś?
Yeah, it's a mess.
Tak.
That's no surprise.
Nie dziwne.
It's like swamp, right?
Mamy tu istne bagno.
Hey, Mike. What? Come here.
Kuzynie, coś ty zrobił?
Cousin.
Spartolił sprawę.